Cześć, za mną dom o powierzchni sto dwadzieścia metrów kwadratowych, który mieści się na działce o powierzchni sześćset metrów kwadratowych. Zapraszam Was do środka. Znajdujemy się w bardzo fajnej wiosce, można tak to nazwać, bardzo cichutkiej. Najpierw pokażę, zanim wejdziemy do domu, najpierw pokażę Wam działkę, jak ona tutaj wygląda. Jest również tutaj, to jest chyba cytryna z tego, z tego co widzę.
Mandarynki.
Mandarynki? O kurde, zawaliście, to jeszcze lepiej.
Mandarynki. Mm.
Mandarynki. Przejdziemy sobie tutaj, się ciągnie tutaj aż do tej e, siatki i jest również za domem. Tylko że ten dom został opuszczony dwa lata temu, zapomniany. I jako że jest zapomniany, teraz wystawiony jest na sprzedaż, proszę bardzo. Tutaj mamy działkę za domem i przejdźmy sobie już do środka, bo akurat dzisiaj mamy e, niefajną pogodę, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Kończą się już powoli te ciepłe dni w Albanii. I chodźcie do środka, zapraszam. Dom składa się z dwóch sypialni, jednej łazienki oraz salonu. Po lewej stronie mamy pierwszą sypialnię. Bardzo mi się podoba, jak, jaka to jest podłoga. Aż czuję się jak u, w domu u babci. Dobre wspomnienia. A tutaj po prawej jest druga sypialnia, która była sypialnią dla dzieci. Inwestycje, jeżeli chodzi o dach, nie trzeba robić, bo dach jest nowy, zrobiony przez was, samego właściciela. To jest łazienka. Dom nie jest w żadnym stopniu uszkodzony, ani nic. Jedyna, jedyna inwestycja to jest tutaj tylko jeżeli chodzi o wnętrze. Bo wiadomo, chyba będziecie chcieli je sobie zmienić. Jako że dwa, przepraszam, jako że dwa lata był ten dom opuszczony, to teraz jest odcięty prąd, ale oczywiście wystarczy zrobić nowe książeczki i od razu jest prąd podłączony, woda jest, internet, można też nową umowę wznowić, więc nie ma tu żadnych problemów. No i jak sami wiecie, kontakt Polak w Albanii. A, jeszcze zapomniałem, garaż, chodźcie do garażu. Teraz przejdziemy sobie do garażu, który jest tutaj. Jest brama wjazdowa oraz taki właśnie garaż na jeden samochód. Ewentualnie rower tutaj powieszony. I z tyłu jeszcze mamy taki magazynek. Kontakt Polak w Albanii oraz Polak Property. Lecimy dalej.